Pakistańska chrześcijanka Asia Bibi, która spędziła 8 lat w celi śmierci po skazaniu za bluźnierstwo, po raz pierwszy ujawniła swoje zdjęcie jako emigrantka w Kanadzie. Brytyjski dziennik The Guardian podał 28 stycznia, że mężna kobieta wyda właśnie swoją autobiografię pod tytułem W końcu wolna. Na zdjęciu występuje tam wraz z dziennikarką i działaczką na rzecz praw człowieka Anne-Isabelle Tollet, która w 2010 roku poinformowała o jej losie. Znasz moją historię z mediów, być może próbowałeś postawić się w mojej sytuacji, aby zrozumieć moje cierpienie, przytoczono słowa Bibi w komunikacie prasowym, jednak osobom z zewnątrz trudno jest zrozumieć, co oznaczało jej codzienne życie w więzieniu albo jej nowe życie na wolności. Ma w tym pomóc książka, którą pakistańska chrześcijanka napisała wspólnie z Anne-Isabelle Tollet i która ukaże się w języku francuskim. Dziennikarka powiedziała francuskiej stacji radiowej RCF Radio, że Asia Bibi czuje się dobrze w Kanadzie i że jest zdrowa fizycznie i psychicznie. Jako emigrantka prowadzi proste i dyskretne życie jako gospodyni domowa, która opiekuje się swoimi dziećmi. Smutno jej było, że musiała opuścić swój kraj ojczysty, Pakistan, ale nadal ma kontakt z członkami rodziny, którzy tam pozostali. Przypomniała, że kobieta przeżyła 10 lat tortur między oskarżeniem a wyjazdem, głównie z powodu swych przekonań religijnych. Modliła się codziennie w swojej celi, ufała Bogu i wiedziała, że On ją stąd uwolni, zaznaczyła współautorka książki. Zwróciła uwagę, że wsparcie i sympatia społeczności międzynarodowej były również niezwykle ważne dla walki tej dzielnej kobiety o przetrwanie, bez czego nie mogłaby przeżyć w pakistańskim więzieniu. Jej biografia ma przede wszystkim być formą podziękowania wszystkim za wsparcie, podkreśliła Tollet. W październiku 2018 roku Sąd Najwyższy Pakistanu oczyścił Asię Bibi z zarzutu bluźnierstwa, za co w 2010 została skazana na śmierć. Przebywając od tamtego czasu w więzieniu, przez lata walczyła bezskutecznie o rewizję wyroku. Skazano ją dlatego, że według jej muzułmańskich koleżanek z pracy obraziła ona Mahometa, pijąc wodę z tego samego pojemnika co one. Uniewinnienie Asii Bibi spowodowało ostre protesty islamistów. Ze względów bezpieczeństwa władze umieściły ją początkowo w bezpiecznym miejscu. Kiedy po miesiącach oczekiwania wyjazd z Pakistanu stał się możliwy, nie mogła pożegnać się z ojcem i ze swoim rodzinnym miastem, gdyż ciągle groziło jej niebezpieczeństwo.